Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Jesteśmy w jakiejś wielkiej jaskini Grimace Shake. Patrzcie, jak ona jest wielka, dookoła rozlane shake'i. I jest mnóstwo ludzi, bardzo dużo ludzi w to gra. To jest takie jak Rainbow Friends i tutaj nazwane to jest Purple Friends. Czajcie? Ta gra się nazywa Purple Friends i tutaj możemy zagrać w taką historię Grimace Shake. Ale jak się stąd wydostać? Oto jest pytanie. Ja nie chcę być w świecie Grimace Shake, nie chcę go pić, a to jest wielki rozlany shake.
Ja też nie.
Ze mną jest Sebek i ze mną jest kolega. Zobaczcie tutaj, elegancko Sebek, dawaj, chodź, uciekniemy. Mamy jakąś słomkę, a z tego shake'a wylewają się gluty, widzisz to?
Biegniemy.
I fuj, ta bita śmietana i gluty. Ej, dobra, na to nie wchodzimy.
My tu nie przejdziemy.
Biegniemy po prawej stronie. Okej, no to chodź teraz, musimy przejść przez rzekę Grimace. O nie! Patrz, co się dzieje. Jestem w Grimace Shake rzece. Dobra, idziemy dalej, jak ona jest fioletowa. Idziemy teraz tutaj. Mamy wielkiego, patrzcie, wielki Grimace Shake. Trzyma Grimace'owego shake'a fioletowego. Dobra, musimy teraz wejść, żeby odpalić chapter jeden, trzeba wejść do środka. No to zaraz wejdziemy. Albo chodźcie, wchodźcie, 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 wchodźcie. Dobra, jesteście? Chyba jesteśmy, tak? Jesteśmy wszyscy, okej, stójmy tutaj w środku.
No.
Uwaga, zaraz się rozpocznie gra. A wy, widzowie, możecie wejść. O, już się rozpoczyna, już się rozpoczyna. Jest ładowanie. Widzowie, a wy możecie szybko wejść na mój sklep. Nowe koszulki, nowe bluzy się pojawiły na sklepie. Dużo nowości. Nowe zdjęcia z autografami, nowe worki szkolne. Na smileslow kropka p l. Pierwsza linia w opisie to jest mój sklep, sklep z gadżetami, z ubraniami. Dużo nowych rzeczy. Do każdego zamówienia, tak powiedziałem, zdjęcie, gratis naklejki. A my teraz ładowanie trwa, Purple Party zaczyna się, ok, dziewięćdziesiąt procent zaraz będzie i już mamy sto procent, zaczyna się, ale co to będzie? Uwaga, uwaga, odsłania się, jesteśmy na imprezie urodzinowej. Wow, jak pięknie, widzicie? Mamy balony, są, ma balony, są stoły.
Ale czyje to są urodziny?
Ale patrz, no właśnie, czy to są rodziny i mamy na stołach szejki. O nie, szejki na stołach, tylko nie to. Nie będę pił szejki na urodzinach, nie, nie. Mamy telewizory dookoła, mamy włączyć telewizor, okej, włączyliśmy. Coś jest na telewizorze, że pojawiło się na telewizorze, patrzcie. Coś jest na telewizorze, o co chodzi?
Jak stąd? A dobra, zaszłem.
A ten telewizor też włączmy, ten telewizor też włączmy. Okej, odpalamy, włączamy telewizory.
Włączamy.
Wszystkie telewizory zostały odpalone. I tutaj mamy przejście, ale nie możemy przejść? Może, może, możemy wyjść, chodźcie, chodźcie, możemy wyjść, chodźcie, chodźcie szybko.
Biegiem! Mnie te krzesełka tu blokują.
Ej, jesteśmy gdzieś, mamy zbierać te, mamy zbierać piloty, rozumiem, albo włączyć telewizory mamy. Okej, włączamy telewizory po prostu, patrz, exit zamknięte, nie możemy wyjść, nie? Widzowie, a wy możecie włączyć łapeczkę w górę i subika.
Tylko gdzie tych pilotów szukać?
Pamiętajcie, włączcie łapeczkę subika, teraz możecie. Ej, tu są ludzie jacyś, patrzcie, na Grimace Shake'a przyszli. Możecie kliknąć teraz, ja sobie sprawdzę, kto zostawił łapeczkę subika, e, kto włączy. Drzwi są zamknięte, nie możemy wyjść stąd, lol. Dobra, ludzie przyszli na Grimace Shake'a, patrzcie, ta restauracja ogólnie jest pełna. To jest restauracja McDonald's. Okej, włączyliśmy wszystkie telewizory, odpaliły się. Mamy elegancko, czekaj, włączę dźwięk. Jest tutaj dźwięk taki, czy nie? Okej, jest jakiś. Słyszę coś. Will won't look at, co? Widzę, że fajnie się...
O, na czerwono się zapaliło.
O nie! Światła!
Światła się zapaliły na czerwono. Co się dzieje? Jakaś muzyczka leci w tle. Ej, dzieci, zostańcie w pokojach. Celebrujmy. Co mamy celebrować? O nie, tylko nie to. Nie będziemy, bo on, on nas zmusza, żebyśmy celebrowali urodziny.
Uciekamy stąd.
Uciekamy, uciekamy. To pewnie ten Grimace Shake. To na pewno on. On chce nas tutaj uwięzić. E, mo-, o, mogę wyjść, patrzcie, możemy wyjść, elegancko, dobra. Idziemy, uciekamy, ale gdzie uciec? O nie, co się stało z ludźmi? <gasps> Ludzie wypili Grimace Shake i padli. O lol, patrz na to po wypiciu Grimace Shake'a, co się stało, widzisz? Normalnie ludzie wszyscy popadali, patrz, co jej się stało. Ona padła, widzisz to, Sebek, tutaj. Nie pij Grimace Shake'a.
Wszyscy ludzie popadali.
No, nie pij Grimace Shake'a, bo padniesz. Dobra, ale teraz musimy znaleźć klucze. Cztery klucze trzeba znaleźć.
Ja nie zamierzam, ale tu jeszcze cały shake jest, jakbyś chciał.
Nie, nie. Szukaj kluczy, musimy znaleźć klucze, one mogą być wszędzie, klikaj wszędzie. Okej, szukajmy czterech kluczy, one gdzieś muszą tutaj być. Mamy tu tłuszcz, patrzcie jaki tłuszcz to jest, fuj, dużo tłuszczu mamy. Ale gdzie są klucze?
Ciekawe, czy ci ludzie mogą mieć ten klucz. O, mam, mam, mam.
No właśnie, gdzie są... O, patrz, przyszedłem gdzieś, jestem gdzieś.
Nie, co to jest?
Ej, jestem gdzieś, przeszedłem, nawet nie wiem gdzie. Patrz, storage. Okej, tutaj patrzę, patrz! <gasps> Jestem w komputerowni, w magazynie jestem, w magazynie jestem. Okej, jeden klucz mamy, jeden klucz znaleźliśmy. O, mam drugi, czy nie? Co to jest? Karta, a to jest jakaś karta, dobra, to nic nie ma.
No ja po jakimś magazynie. O, to ty też chodzisz.
A tutaj coś będzie? Czekaj, tutaj nic nie mamy, z tej strony też nic nie mamy. Gdzie jest klucz? Jeszcze trzy klucze musimy znaleźć. One są do, dobrze gdzieś pochowane. Okej, znajdźmy trzy klucze, żeby stąd... Ej, co to jest elektryczne? A, tu trzeba dać. Pul. Okej, włączamy. A, żeby włączyć, to trzeba mieć klucz. Albo kartę, czy coś. Ej, ona ma kartę, patrzcie, a ja nie mogę.
Ona ma kartę, a ja taką kartę widziałem na siedzeniu, ale nie mogłem jej podnieść.
Ja tak samo nie mogłem jej podnieść karty. Ej, tu jest taka karta, nie? Możemy ją podnieść, czy nie? Tu jest, to była karta, patrz, jest karta, widzisz? Nie możemy jej podnieść, nie? Tu jest taka karta.
Ej, mam, mam, mam.
Masz? O, wziął, Sebek wziął, a ja nie mogłem, lol.
No.
A jak ty to wziąłeś? Ej, ja nie mogę, iks de.
E, lewym.
A patrz, lewym, okej, no zbieram. Nie, nie da rady. Heh, dobra, to, to wy możecie, ja nie mogę. Okej, to idź tam, zanieś tą kartę, odpal tam. Ja idę szukać kluczy dalej, nie? Idę, wchodzę do kuchni. Okej, w kuchni byłem, tylko musimy zobaczyć dokładnie. O, coś tutaj jest, jakaś karta jest tutaj. Mogę? Patrz, tu jest kolejna karta, nie mogę jej kliknąć. Czemu ja nie mogę kliknąć tej karty? Jest Switch cztery, Switch cztery, patrz, widzisz?
Ej, ale słuchaj, ja mam tą kartę, ale to i tak nie jest to klucz.
A to, to weź klikaj tam E, żeby to przyciągnąć tam tą dźwignię.
No tak, klikałem we wszystkich czterech.
O, ciekawe, gdzie są te klucze? Okej, ktoś znalazł drugi. Ej, teraz coś tutaj, one gdzieś są pochowane, ale pytanie gdzie?
O dobra, trzeci jest.
O, jest! Patrz, patrz, mamy, mamy, mamy! Wszystko jest gotowane. Ej, teraz gotowe są i światło się zapaliło, teraz co? Mamy! Ja chcę przejąć ten świat, y, ktoś Grimace mówi, wszyscy ludzie padli i gdzie on będzie? Ej, mamy znaleźć teraz, co on zrobił plamy! Mamy znaleźć plamy teraz wszystkie! Patrz, to on, to Grimace idzie, to on, to Grimace, uważaj! Zbieraj plamy, musimy wyczyścić plamy! Patrz, on chodzi.
On nas będzie szukał, ty, musimy uciekać przed nimi i brać to.
Tak, on, on, on odchodzi, patrz, musimy wyczyścić plamy, dwadzieścia cztery sztuki plamy musimy wyczyścić. Okej, sprzątamy plamy w maku, żeby wszystkie wyczyścić, to jest nasze zadanie.
Okej, mamy trzy.
To jakieś gąbki znalazłem.
Dawaj, dawaj, szybkie pla plamy ściągaj. O nie, on idzie, on idzie, on idzie, on jest z tyłu za mną, jest z tyłu za mną, idzie, idzie. Szybko ściągamy plamy, klikaj E na plamę i wtedy trzeba posprzątać, okej. dziesięć już mamy posprzątanych, elegancko. Teraz następne sprzątamy. Grimace nasz do, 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 o, złapał kogoś, Elię złapał. Uważaj na Grimace'a, uważajcie, on tu stoi. Na kolejne plamy trzeba wyczyścić, tu są plamy kolejne. Okej, czyścimy plamy, tylko porozglądaj się dookoła, żeby cię Grimace nie zapomniał, jest tam blisko ciebie. Okej, kolejna.
Tak jest.
osiemnaście już mamy posprzątane, elegancko. Tam jest kolejna, a gdzie są następne plamy? Gdzie one są? On tam stoi, ten Grimace jest tutaj, patrzcie.
Tu jest jakaś mała, ale jej nie idzie.
Stoi nad jakimś chłopem. No a gdzie jest plama? Tutaj ta plama? Ta plama czy nie? Tą plamę mogę posprzątać? Nie, tą nie mogę. Ona jest za mała. Gdzie są inne plamy? Ej, tam jest, tam jest plama. Tam jest.
Tu mam jedną.
No, następna, okej, teraz już mamy dziewiętnaście, tam plamy są jeszcze, widzę, czekaj, no muszę przeskoczyć tutaj. Tu są jeszcze dużo plamów, tutaj jest, chodź tutaj do środka, play, party room, party room. Tu jest dużo plamów.
Dobra, idę.
No, sprzątamy pla-, plamy, okej, jedna, kolejna, dwadzieścia dwa, okej, teraz będzie dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, jeszcze jedna, ostatnia plama, ostatnia plama, ostatnia plama, jest, mamy plamę ostatnią. No, elegancko, wszystko zdobyte, wszystkie plamy posprzątane, w sensie e, od tego Grimace rozlanego, nie?
Ciekawe co teraz.
Shake'a po, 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 pomyliśmy i teraz co dalej będzie? O nie, jesteśmy przy stole, mam shake'a do wypicia, nie, nie będę pił. Dlaczego on dał wszystkim shake'i znowu? On chce, żebyśmy go wypili. Nie pij, Sebek, nie bierz shake'a. No a teraz, teraz co mamy? Telewizory są włączone, teraz on nam...
Ja nie zamierzam go pić.
On nam pisze, że mamy kolejne zadanie. Możemy wyjść? Nie, to jest zamknięte. Nie macie zapomnieć na slurp, okej. A, on mówi, że nie macie zapomnieć, żeby wypić Grimace shake'a. Nie, nie, ja nie będę siurpał. On, on chce, żebyśmy siurpali shake'a. <laughs> Tak, o, tak, ale ja nie będę... Yy, on się zaśmiał. Jesteśmy na placu zabaw teraz, przeniósł nas dalej. Co teraz co trzeba tu zrobić?
I można tutaj do góry wejść, to jest jakaś zjeżdżalnia.
No, jakaś zjeżdżalnia. Mamy dwadzieścia, dwadzieścia, co to? Lampek znaleźć. dwadzieścia lampek mamy znaleźć. Okej, no to szukajmy lampki.
No to szukamy, one zielone są.
Okej, szukamy zielonych lampek. Okej, mam lampkę jedną. Zbieram, dobra, mam jedną. Okej, jest zebrana. I musimy je z powrotem dać te lampki. O, kolejna lampka.
Jak wszyscy chodzimy za tobą, idziemy.
Mam już dwie lampki, mam dwie lampki. Patrz, jak świecę lampką. Jo, jak świecę lampką, patrz na to. Tu jest kolejna. Okej, uważaj, uważaj, bo on tu gdzieś może być ten Grimace, nie? Nie może nas dopaść. Biegniemy, szukamy, zbieramy lampki, tu jest kolejna, dobra. I wtedy trzeba te lampki oddać, nie? Dobra, biegniemy tędy, okej, tu trzeba wejść, dobra. Rozdzielamy się, rozdzielamy się, tylko uważaj, bo tu może być wszędzie Grimace, nie? Jak on nas dopadnie?
Tu nie idzie przejść, to trzeba się cofnąć.
Okej, tutaj trzeba przejść, tędy, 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 przez rurę. Okej, ja mam dwie lampki, trzeba je później odnieść, nie? Na to miejsce.
Ja też mam dwie.
Okej, teraz tutaj musimy zbierać, czekaj, gdzie ona jest kolejna. Tutaj może gdzieś będzie, następna lampka.
Tu chyba.
Dobra, mamy już dużo, chodźmy odnieść, chodźmy odnieść to. Idziemy odnieść te lampki, dawajcie. Idziemy, idziemy odnieść lampki. Dobra, ja tutaj mam dwie, ten siedzi tam, uważajcie na Grimace'a. Musimy odnieść te lampki tam do tego miejsca. Tam jest jakiś kocioł. O nie! On idzie tu Grimace, uważaj, ja majocznie jest koło ciebie! O nie, o nie, ostrożnie. On tam jest. A jak was dopadnie, to wtedy padniecie, nie? Ej, jest na storage'u, czekaj, trzeba gdzieś zanieść. Tam, o nie, o nie, on idzie na mnie, on idzie na mnie! On ściga mnie, jaki wielki Grimace. Chce dopaść mnie, chce dopaść mnie, wielki, biegnie. O nie, on tu biegnie, uważajcie, <laughs> bo już. Tutaj trzeba dawać, dodajcie te lampki do środka, do lampki, dobra, osiem mamy lampek. O nie, wszedł do środka, uważaj!
Uważaj, uważaj, uciekaj, uciekaj. Złapał, nie, a już się złapał, nie, tylko nie to. No szybko, chodź, chodź, Sebek, gdzie jesteś? Sebek.
Czekaj, bo ja już mam cztery.
Okej, dobra, uważaj, tu jak coś, to w środku jest Grimace. W środku w restauracji jest Grimace, nie? Więc musisz, musisz uważać na tego Grimace'a.
Dobra. O nie, spadłem.
Dobra, idziemy, szukamy lampek kolejnych. Mamy dopiero dziewięć znalezionych. A jeszcze brakuje jeszcze raz tyle, nie? Gdzie one są? Czekaj, wejdźmy.
Jak tu się dostać potem?
Dobra, idę, idę, wchodzę w jeż-, zjeżdżalnię jakąś, dobra. O, mam, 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 mamy lampkę, dobra. Mam jedną elegancko, dobra. Teraz idziemy tutaj. O, tu jest druga, tu jest druga, już mam dwie. Dobra, super, zbieramy. Będę miał dużo lampek. Okej, mam już dwie, a czy ja nie wziąłem? O, wziąłem, dobra, dwie lampki mam, elegancko. Teraz idziemy, tu mam trzecią. Jak dużo lampek mam zebranych. Okej, teraz tutaj przechodzimy. Tu jest, tu będzie może kolejna jakaś. Kolejna! Patrz, cztery lampki już mam. Ale super, szybko zebrałem. Sebek, tylko uważaj, nie padnij poważnie. A teraz tutaj idziemy.
Ty właśnie on za mną goni, jestem tutaj i nie wiem, w którą stronę mam iść.
No uważaj, to lepiej tam nie biegnij, nie? Żeby nie paść. No ja już mam cztery lampki jak coś, cztery lampki mam. Szuk-
Ja też mam cztery, to razy mamy osiem plus dziewięć, no to jest siedemnaście.
No. No właśnie, ale teraz jeszcze brakuje nam trzech. Ja szukam tutaj, chodzę. Czekaj, wejdę to jeszcze można te. Czekaj, tutaj byłem czy nie? Tutaj byliśmy? Ej, może tam są po prawej. Tutaj byliśmy chyba. Dobra, tu schodzę na dół. Schodzę na dół, czekaj, one może są tam gdzieś po prawej bardziej. Wiesz, o nie, idzie. Słyszałem jego dźwięk. K- kogoś zapał. On jest wściekły. Purple jest bardzo wściekły.
Widzę go, on jest w kuchni.
Dobra, ja tu wchodzę przez jakieś te, przez jakieś zjeżdżalnie. Dobra, idę, idę, szukam. Przez zjeżdżalnię, tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma. Dobra, chodzę, wchodzę w zjeżdżalnię, też nic nie ma. Szukam lampek, ale nie widzę żadnej. Dobra, mamy cztery, ja mam pięć już. Ja mam pięć już, Sebek, jak coś. A, wchodzę w prawo, wchodzę w prawo. Tylko Sebek nie padnij. No, wchodzę do góry, gdzie jesteś, mów.
Ja nie padnę, ja mam cztery.
Okej, cztery, ja mam pięć. To jeszcze jedna brakuje. Kto ma jedną? Może ktoś zebrał jedną, co? Mam, mam, mam wszystkie! Mam sześć! Ile ty masz? Ty...
Ja mam cztery. To jeszcze jeden.
To jednej brakuje. Jeszcze jedna, ostatnia.
Ja mam, mam ją, mam ją.
Masz ją? Teraz to teraz we dwoje zaprowadzimy.
Tak.
O, ja też mam, dobra, elegancko, chodź Sebek, dobra, Sebek, dawaj, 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 damy radę. Teraz we dwoje musimy.
Tylko gdzie?
Tylko nie padnij, chodź, no, chodź za mną. I uważaj, bo tu biega Grimace. Musisz być bardzo ostrożny, no.
Ja wiem, widziałem, byłem u niego.
Bo Amayoshi został zapany. Uważaj, on tu jest po lewej, po lewej, szybko biegnij za mną, biegnij za mną, biegnij za mną, dawaj, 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 dawaj.
Biegnę.
Rura, biegnij za mną. Dobra, on nas nie widział chyba, on nas nie widział. Biegniemy odnieść lampki, od, od, jak je odniesiemy wszystkie lampy, to wtedy będziemy, to wtedy wygramy. No, szybko biegniemy ze Sebkiem, patrzcie, ze Sebkiem to zrobimy. Chodź, dawaj, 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 tutaj, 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 lampki tutaj, dawaj, dawaj, pakuj je, pakuj je, pakuj je, pakuj je. Szybko, Sebek, dawaj, dawaj, dawaj. I jest, mamy, podłączone, woo!
A, tak jest.
Jest, daliśmy radę, ale się wkurzył Grimace. Daliśmy radę, wszystkie lampki zebraliśmy. Ej, dobre to są te zadania. I teraz mamy burgery? Ej, on, on coś mówił o burgerach, teraz mamy zebrać składniki, my zbieramy jakieś. Co? Teraz do burgerów? No nie, nie chcę do burgerów. On daje nam recepturę jakąś, żebyśmy szybko stworzyli recepturę, czaisz? I wtedy będziemy mogli go może pokonać. Okej, no to w takim razie...
Ale ciekawe, jaki będzie ten burger.
A teraz czekaj. Teraz co mamy zrobić? On pisze, że burp, on cały czas siorbie, że...
No non stop siorbie shake'a. O tam, nie? Pisze. E, teraz mamy złapać Screech Hit. We're... Co? Mamy teraz zrobić? Burp?
Chodź, możemy uciekać już.
Mamy składniki teraz zebrać. Składniki! Czaisz? Składniki do shake'a! Rozumiem! To ma być składnik... Ej, my robimy przepis na shake'a! My robimy przepis na shake'a, czaisz? Ona zmusza do składników i tu shake się wytworzy. <gasps> Już...
No i co wtedy my będziemy go pili?
No nie wiem, już rozumiem. Uważajcie, ostrożnie bądźcie. Musimy zrobić przepis na shake'a, wtedy te składniki. Jak będziemy mieć wszystkie składniki, to wtedy shake'a stworzymy wielkiego.
Tylko gdzie są te składniki, bo tutaj widzę.
Okej, szukajmy. Ja mam trzy składniki jak coś, ja już, nie? A musimy szukać.
A tu są, dobra, widzę.
No, musisz zbierać te winogrona, jakieś tu mleka są, nie? Musisz po prostu w nie wchodzić. Okej, dobra, wchodzę, już mam tutaj, zebrałem elegancko. Tu jest jakiś ketchup, nie, ketchup, co to jest? Jakiś sos. Dobra, okej, już mam trzy, cztery. Patrz, już mam blueberry, to milk, patrz, o, mleko mam. Co to jest w ogóle? Co to za czerwone? A zbieramy te składniki, chodzimy, zbieramy. Okej, ja już mam sześć składników, siedem składników już mam. Ile masz, Sebek?
Ja też mam siedem, osiem.
osiem już mam, elegancko. Dobra, osiem składników już mamy, tu jest kolejne. Ja już mam dziewięć, o nie, on idzie, słyszałem go. Ej, Grimace gdzieś tutaj jest, uważaj. Dobra, tutaj trzeba zna znaleźć jeszcze, dobra, Sebek tutaj był w kuchni. To idziemy może odnieść. U góry masz trzy! To u góry. On tu jest, on tu jest, patrz!
Ja widzę, już mamy ponad dziesięć.
Prze A! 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 Idzie, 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 idzie! Prawie by mnie złapał, prawie by mnie złapał, prawie. On przechodzi!
Uciekaj!
On przychodzi, on przychodzi, szybko, szybko, zapie, zapie, zapie. Jest, mam, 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 uciekam, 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 mam. O, dziesięć składników mam. A w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, idziemy odnieść składniki.
Już odniosłem.
Odniosłeś?
No, no.
Wszystko? LOL, już? Ej, ja miałem jeszcze swoje składniki. X D. Ja myślałem, że ten, że jeszcze ja potrzebuję. Dobra, no to mamy wszystkie składniki. On, on tworzy Grimace Shake'a w tym, w tej maszynie. On potrzebował baterii, żeby urządzenie uruchomić. Patrz, on tam jest w rogu w lewej stronie, on napił się shake'a. Jakie to dobre, on mówi. Mm, jakie dobre, on mówi.
Jaki zadowolony, uśmiechnięty.
No, uśmiechnięty. On to wszystko potrzebował do shake'a, rozumiem. Nie, ja się zastanawiałem po co. Dobra, i teraz on, co on pisze, że mamy zostać i się nie bać. Co? Ja tu nie zostanę. Wszyscy, którzy zobaczą to, mają wypić drinka, okej? Nie, nie, on chyba chce nam przedstawić to. Wszyscy siedzimy tutaj, zobaczcie, razem i teraz co teraz zrobimy? O, o. Jesteśmy w jakimś, mamy uciekać. Gdzie jesteśmy?
Ty, Grimace Shake za nami.
O nie, on jest z tyłu, to Exe! Grimace Shake Exe. Jest tu za mną. Uciekaj, run, run, run! W nogi, w nogi, prosto on ściga nas! Wielki Grimace Shake biegnie!
Ucieczka!
Szybko ucieka, ucieczka, ucieczka! O nie, ktoś został zapany, ktoś został zapany. Biegniemy, biegniemy, patrzcie, on biegnie za nami, jaki wielki Sebek, <laughs> prosto, dawaj, lewo skręcaj! Jaki jest gigantyczny.
Dawaj, dawaj, dawaj za mną!
On tam teraz chce nas złapać i musimy uciec. Okej, patrzcie, on jest, ja jestem z tyłu, akurat wszyscy biegną prosto, ja jestem z tyłu, przede mną jesteście. No ale patrzcie, idzie, idzie, jaki wielki. No jeszcze musimy prościutko biegnąć. On jest z tyłu, za mną dosłownie. Biegniemy, <laughs> tu jest! Dawaj, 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 do prosta, do prosta, Sebek, rura! Ja jestem z tyłu, oni mnie zostawili.
Wyprzedzę je!
<laughs> Dawaj, Sebek, przecież skaczemy. On tam z tyłu jest wielki. Dobra, mamy exit, jest jakieś wyjście. Jest exit, exit, biegnij do exitu, wyjście, otwieraj to!
Tak jest, chyba uciekliśmy.
Jestem ostatni, ostatni, wszedłem do exitu. Dobra, i teraz co, uciekliśmy? On, patrz! On płacze, biedny!
A.
Wylał mu się shake i płacze.
Ja, biedny Shake, Grimace Shake teraz był, bo on płacze, że nie wypyliśmy, nie? Że uciekliśmy. I co teraz będzie dalej? Teraz mamy czarny ekran, co teraz się stanie? Halo, jest tu ktoś? Ej, koniec.
Chyba koniec.
Przeszliśmy to! Przeszliśmy całą historię!
Tak jest.
Grimace Shake się rozpłakał, jesteśmy! Udało nam się, widzowie!
Zobacz, to jestem ja, zbugowałem się.
Woo! Daliśmy radę! I niedługo będzie chapter drugi, tutaj jest napisane. Jest! Woohoo! Widzowie, też pamiętajcie o moim sklepie, wbijajcie na smileslow kropka p l, nowe koszulki, bluzy się pojawiły, nowe plany lekcji, też nowe naklejki będą i widzimy się jutro, odcinki są codziennie.